Siema ludzie. Długo wyczekiwane Q&A. Więc no, Q&A normalne. Z racji tego, że na YouTubie nie zadaliście mi dużo pytań, to poprosiłem moich obserwujących z Instagrama i stamtąd uzyskałem więcej odpowiedzi. 22 wyświetlenia.
Siema ludzie, piszcie.
5 komentarzy. Czekajcie, zobaczę, czy w tym pierwszym, a w tym pierwszym zablokowali komentarze.
Siema.
Ja je odblokowałem niedawno, więc nie dziwię się, że tu nie ma. Dobra.
Siema.
Okej, no to zacznijmy od początku. Maciek to ja napisał, czy będzie powrót Adamix Football? Będzie. Tak na 90%. No bo wiecie, kwarantanna to trzeba, no nie na boisku, tylko u mnie w ogrodzie. Mam bramkę, więc wiecie, żebyście się nie stresowali. Zatem boisko jest chyba zamknięte. Co po domu ekipy w Minecraft? Wiele osób chce survival. Ja jeszcze zobaczę. My ogólnie bardzo dużo już na świecie zrobiliśmy. Wielkiego Steve'a, w którym w środku mamy domy, laboratorium z Maxem, ale nie nagrywaliśmy tego. Jeszcze nie wiem. Czy masz Instagrama? Oczywiście, że mam. Kokosowy V2 tutaj wam się wyświetla. Nazwa możecie wbić. Jak ktoś napisał, każdy ma IG. No nie każdy, Szymonie, nie każdy. Może ty masz, a niektórzy. O, jak z tego wyjść? Dobra, dobra, dobra. To się nagrywa. Kiedy typowi piłkarze? Albo jeżeli ty mi wyślesz na WhatsApp, jak zgrasz, albo jak mi Filip wyśle na WhatsApp, to będzie. No nie moja na razie wina. A więc tak, bo będzie taki filmik, ludzie, jakby co, typowi piłkarze na boisku, czy coś takiego. No już nagraliśmy to z miesiąc temu, ale niestety nasz kolega tego nie wysłał. Jak masz na imię? Na imię mam Adam. Czym nagrywasz? Telefonem Samsungiem S9. Co dalej z kanałem? Wszystko leci, teraz nagrywamy Minecrafta, dawajcie pomysły do filmów. W jakiej apce montujesz filmiki? Jest to apka MyMovie, polecam serdecznie. Twój ulubiony serial to? Stranger Things. Twoje ulubione danie to? Albo sushi, albo spaghetti z krewetkami. Wolisz liczbę 10 czy 13, co jest nawiązaniem do śmiesznej rzeczy. <laughs> Nie, bo my mieliśmy taką bekę na filmie, nieważne. Jednak będzie to liczba 10. Chociaż mam 13 lat, nie mogę teraz obrażać. Uznajmy, że 11,5, tak pomiędzy. Co będzie kolejne w serii Minecrafta? No jakby co właśnie z tym panem, co zadał te dwa pytania, jak nagrywam te filmy. No nie wiem, no nie wiem. Wszystko w naszych rękach. Okej, to ja zapauzuję, przejdziemy do pytań z Instagrama.
Okej, zaczniemy od Zosi Raczkiewicz, która, dziękuję bardzo, napisała mi w komentarzu. No i ogólnie ja kazałem napisać i pozdrowienia, jeżeli mogę powiedzieć nick i pokazać, no bo to profilowe. Bo wiecie, nie chcę tutaj kłótni żadnych, że nie chciałem. No wiecie, o co mi chodzi. Po prostu wolałem zapytać. Drugie imię, moje drugie imię to Karol. Ulubiony kolor niebieski. Ulubiony smak Tymbark. Cytryna mięta, pomarańcza brzoskwinia. Nie jestem pewny. Miłość versus przyjaźń. Oczywiście, że miłość. <laughs> Ulubiony serial. Stranger Things. Masz chłopaka czy dziewczynę? To jest sprawa osobista. Ulubiony sport. Gram teraz w siatkówkę, chodzę na treningi, znaczy no nie podczas kwarantanny, ale jednak w moim sercu będzie zawsze piłka nożna, film, mecze też oglądam z piłki nożnej. Ile miałeś lat, kiedy dowiedziałeś się, że święty Mikołaj nie istnieje? Sprawa szła po prostu z wiekiem, no. Nigdy jakoś się tak nie miałem takiego szoku, po prostu jakoś tak wyszło. XD. <laughs> I pozdrowienia. Pozdrawiam serdecznie. I teraz tak. Kogo nie lubisz z klasy? Kurczę, kurczę. Kogo nie lubię z klasy? Ja chcę być szczery z wami. Kogo? Wiesz co? Ja wam nie bo ja teraz nie próbuję się wymigać, nie jestem jak tacy ludzie, co wiecie. Nie odpowiem, chociaż mam taką osobę. Ja nie mam takiej osoby, ale na przykład nie mam kontaktu z niektórymi dziewczynami, więc nie powiem, że je lubię, ani ich nie lubię, ale nie będę imienia i nazwiska wymieniał, tylko podam inicjały. Nie no, kurde, nie wiem. No dobra, powiem tak. Niektórych dziewczyn, no uznajmy, że nie lubię, ponieważ nie mam z nimi po prostu żadnego kontaktu. Ale to też nie jest tak, że mam do nich jakiś żal. Która dziewczyna z twojej klasy podoba ci się najbardziej? Oczywiście jest to nasza nauczycielka, wychowawczynia Dorota Waszak. Ile lat mają twoi bracia? Jeden ma rok i chyba 5 lub 6 miesięcy, a jeden ma 16 lat i ileś tam miesięcy. Niektóre pytania, znaczy właśnie zamazywałem niektóre, bo tam były jakieś tam cześć, wpadnij na mój profil czy coś takiego, więc wiecie, nie pokazywałem. Najlepsza rzecz, jaka przytrafiła ci się w życiu. Najlepsza rzecz, jaka przytrafiła... Ciekawe pytanie.
Zaczekajcie, muszę się zastanowić. Albo nie, w sumie wiem. Najlepsza rzecz, jaka przydarzyła mi się w życiu, to był wyjazd do Barcelony, w którym akurat w tym grałem wtedy w Barcelonie. Przyszedłem na stadion Camp Nou. No i to była taka mój wymarzony dzień. Czy nadal oglądasz bajki? Tak, oglądam, zwłaszcza podczas kwarantanny. Może nie jest to jakaś ogromna liczba, ale na przykład lubię oglądać Niebezpiecznego Henryka, albo iCarly, albo Wiktoria znaczy zwycięstwo. To są, a z bajek takich animowanych to oglądam Gumballa. O, dobra. Co porabiasz podczas kwarantanny? Nudzę się. A widzicie, tu zakryłem nick, bo nie miałem mi pozdrowionka, a tu już nie za... No bo to się... Co porabiasz podczas kwarantanny? Podczas kwarantanny? No, mam lekcje online, oglądam telewizję, gram sobie na telefonie, no i się nudzę. Ulubione jedzenie było już to pytanie, ale odpowiem jeszcze raz. Sushi lub spaghetti z krewetkami. Jaki fajny serial polecasz? Jeżeli nie oglądasz, to Stranger Things. Ulubiony sklep i dlaczego? Pewnie było dlaczego. Ulubiony sklep jest to Żabka, dlatego, znaczy, jeżeli chodzi o taki spożywczy, albo nie, powiem taki ogólny sklep, jaki bardzo lubię, myślę, że to jest Tiger, no bo jednak tak, to będzie Tiger. Tiger chyba każdy przynajmniej raz był w Tigerze, bo to nie jest sklep przeznaczony jednej rzeczy, oczywiście nie ma, chociaż nie, no w sumie wszystko tam jest, no co chcecie. Czego najbardziej nie lubisz w ludziach? Najbardziej nie będę tu, ja jestem szczerym człowiekiem, ja nie będę tu wymyślał jakichś zazdrości, jakichś wiecie, nie będę wam tu jakichś wyznań dawał. Najbardziej nie lubię w ludziach czego? Ja najbardziej nie lubię takich ludzi, oszustów, takich. Po prostu mam parę takich osób, które lubię, ale jednak po prostu im nie zaufam, bo to są takie, wiecie o co mi chodzi. Raz na lewo powie coś o tym, potem powie o tym i to ja takich rzeczy nie lubię. I pozdrów, pozdrawiam serdecznie. Jaka jest twoja opinia o Shawnie Mendesie? Fajnie śpiewa i na tym zostańmy. Jak długo zazwyczaj zajmuje ci nakręcenie i zmontowanie odcinka? Nakręcenie trwa tyle, co wy widzicie, chyba że pauzuję. A montowanie... Ojojoj, to jest... Wiecie co, nie każdy film, na przykład z Minecrafta w ogóle nie montuję. Ale rekord mój to było około 3 godzin, bo miałem problemy z aplikacją. No i bardzo wam dziękuję w sumie za takie pytania, bo spoko są naprawdę. Kiedy będziesz nagrywał survival? O sorry, to już... Co to w ogóle było? Dobra, to jest ostatnie pytanie. Kiedy będziesz nagrywał survival? Na Na Minecraft i pozdrowić. XDD. Pozdrawiam Zosię, a tutaj nie przeczytałem. Pozdrawiam Zuzanna Guzanę, więc pozdrawiam. Kiedy będziesz nagrywał? No, już to czytałem. Myślę, że może się takie coś pojawić. A więc bardzo dziękuję Wam wszystkim, którzy napisali pytania. Jeżeli chcecie, piszcie proszę, bo wy sobie myślicie, że ja tak gadam jak inni youtuberzy, żebyście pisali pytania pod... Znaczy pytania, znaczy chodzi mi o podpowiedzi na film. Ja naprawdę chcę, ja naprawdę lubię, jak ktoś mi możecie zaproponować, co zbudować w Minecrafcie. Możecie, nie wiem, jakąś grę mi na dworze, na przykład w piłkę jakąś, nie wiem, gra w tysiące tego typu. Naprawdę, ja wszystkie komentarze przyjmuję, wiecie, jakby chętnie. No dobra, dzięki wszystkim, którzy napisali pytania. Subskrybujcie kanał, ponieważ przerażają mnie te liczby. 700 wyświetleń w zeszłym miesiącu i 0 doszłych subskrypcji. Jeszcze wam pokażę jedną rzecz. Mam w sumie na kanale 12 126 wyświetleń. Ogromna liczba. Dlatego chcę nagrać specjal na te 12, ale w ogóle ostatnio robicie niesamowite te wyświetlenia. Jeszcze przedwczoraj miałem 12 tysięcy, a teraz już mam 12 126. Możecie mi napisać jakiś specjal, ale już z góry Wam dziękuję za to, co robicie. Ta seria z Minecrafta przyjęła się bardzo dobrze, same łapki w górę, więc dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.